Witaj! W tym filmie nauczysz się autohipnozy w przyspieszonym tempie. Technika, o której Ci opowiem, a której później doświadczysz, jest dobra dla wszystkich. Zarówno dla osób, które dopiero zaczynają swoją podróż z medytacją i autohipnozą, jak i dla ludzi praktykujących, którzy chcą poszerzać swoją wiedzę. Nazywam się Joanna Dziergas i jestem certyfikowaną hipnoterapeutką z Butterfly Effect Hypnotherapy. Jeżeli interesuje Cię to, jak możesz pracować ze swoją podświadomością, subskrybuj mój kanał już teraz. Przejdźmy do tej techniki. Nazywa się ona frakcjonowanie. I jest to technika pogłębiania stanu hipnotycznego. Na jednym z innych moich filmów wspomniałam, że za każdym razem, gdy kreujemy stan transu hipnozy, nasz umysł uczy się, jak go kreować lepiej, szybciej i jak wchodzić w stan hipnozy głębiej. Czyli jeżeli pierwszy raz udasz się do hipnotyzera, na tej pierwszej sesji, załóżmy, wytworzysz taki stan, na jakim możesz, na jaki Twój umysł posiada zdolność wykreowania na dany dzień i na każdej kolejnej sesji sukcesywnie powinno się to doświadczenie dla Ciebie pogłębiać i ta hipnoza powinna być tworzona szybciej. Chyba że wykorzystamy tą technikę frakcjonowania. Polega to na wchodzeniu i na wychodzeniu z stanu transu, imitując ponowne hipnotyzowanie za każdym razem. Czyli za każdym razem, gdy otworzysz, a później zamkniesz oczy, wchodzisz w stan hipnozy jeszcze głębiej. Czyli jeżeli ja użyję tą technikę w pracy z moim podopiecznym na pierwszym spotkaniu, jestem w stanie wykreować głęboki stan hipnotyczny z daną osobą dużo szybciej. Tak, oszczędza nam to czasu i wielu wizyt. Jesteśmy w stanie przyspieszyć ten proces nauki bardzo. Czyli polega to na tym, że mając już te zamknięte oczy, ja odliczam od 3 do 1 i gdy powiem 1, otwierasz oczy, a gdy powiem śpi, zamykasz i wchodzisz w stan hipnotyczny jeszcze głębiej. Nie przed, <clears throat> nie po, a tylko na 1 otwierasz swoje oczy, a gdy mówię śpi, zamykasz je i wchodzisz w stan hipnozy jeszcze głębiej.
I fenomen tej techniki polega na tym, że po każdym razie, kiedy ja mówię to 3, 2, 1, otwierasz oczy, a ja mówię śpi i je zamykasz. Za każdym razem ciężej ci otworzyć te oczy. Za każdym razem, gdy mówię 1, po każdym razie ty po prostu już nie chcesz wychodzić z tego transu i twoje powieki otwierają się coraz ciężej. I tylko czekają, aż ja powiem śpi, żebyś mogła je zamknąć i powrócić do przyjemnego stanu transu. Jest to pogłębienie transu, ta technika, dlatego najpierw trzeba go zapoczątkować. Zrobimy to tutaj również dla osób, które nie mają do czynienia na co dzień z medytacją i z hipnozą. Jednak na potrzeby tego filmu będzie to szybka relaksacja ciała, progresywna relaksacja. Dla jednych osób będzie to wystarczające, dla innych może się okazać to za krótkie. Jeżeli będzie to za krótkie, wejdź w moją playlistę, tam jest film, jest to hipnoza prowadzona, wykreuj swoją rzeczywistość. I ja tam na początku właśnie prowadzę taką głęboką relaksację progresywną i w ten sposób możesz się nauczyć, jak to robić samemu, samej. Czyli zrobimy sobie szybką relaksację, a później już będziemy odliczać 3, 2, 1 i za każdą jedynką otwieramy oczy. Gdy powiem śpi, to je zamykamy. Jeżeli nie chcesz być zahipnotyzowany, zahipnotyzowana teraz, to wystarczy, że będziesz mieć otwarte oczy i nie będziesz podążać za sugestiami. Jeżeli dla pewności chcesz, możesz sobie teraz afirmować: nie chcę wejść w stan hipnozy, oglądam to tylko, tak, ze względów edukacyjnych. Dobrze, a jeżeli chcesz doświadczyć teraz tej techniki, proszę usiąść wygodnie w miejscu, gdzie nikt Ci nie będzie przeszkadzał, gdzie będziesz mieć chwilę dla siebie, nie wykonuj żadnych innych czynności i się skup. <laughs> Skup się na tym, bo do tworzenia medytacji i autohipnozy potrzebne jest skupienie. Dobra, to <clears throat> zamykamy oczy i skup się na swoim oddechu. Weź głęboki wdech i wydech.
A teraz rozluźnij swoje ciało, zaczynając od głowy. Niech Twoje czoło zrelaksuje się kompletnie. Poczuj, jak każdy mięsień Twojego czoła odpuszcza i relaksuje się. Fala relaksacji spływa w dół do Twojego nosa i Twoje oczy relaksują się kompletnie. Stają się ciężkie. Chcą zostać zamknięte, w pełni zrelaksowane. Fala relaksu spływa w dół po Twoich policzkach, na Twoje usta. Cała Twoja twarz kompletnie zrelaksowana. Fala relaksacji płynie w dół na Twoją szyję i ramiona, które wręcz opadają w dół. A relaks płynie po Twoich rękach aż do dłoni i palców. Zrelaksuj swoją klatkę piersiową i Twój brzuch. Skup się znów na oddechu. Wdychasz spokój, a wydychasz jakiekolwiek napięcia. Wdychasz spokój, a wydychasz napięcia. Fala relaksu spływa w dół do Twoich bioder. A teraz wyobraź sobie, że płynie wzdłuż Twoich ud. Relaksują się Twoje kolana, całe nogi, aż po kostki, pięty, śródstopie i palce u stóp. Twoje ciało całe zrelaksowane. I teraz przeprowadź ostatnią falę relaksacji. Zacznij od czubka głowy i pozwól, by spłynęła ta fala w dół po całym Twoim ciele jak wodospad. Niech każde włókno Twojego ciała zrelaksuje się kompletnie. Wdychasz spokój. Wydychasz jakiekolwiek napięcia. A teraz pogłębisz ze mną ten stan transu. Gdy będę liczyć od 3 do 1 i za każdym razem, gdy powiem 1, otworzysz oczy. A gdy powiem śpi, zamkniesz je i wejdziesz 2 razy głębiej w stan hipnozy.
Za każdym razem, gdy doliczę do 1, nie wcześniej, nie później, otworzysz swoje oczy, a gdy powiem śpi, zapadniesz jeszcze głębiej w stan hipnozy. Zaczynamy. 3, 2, 1. Śpi. 3, 2, 1. Śpi. 3, 2, 1. Śpi 2 razy głębiej, coraz głębiej. 3, 2, 1. Śpi. Coraz głębiej. Za każdym razem kreujesz coraz głębszy stan. Możesz poczuć, że Twoje oczy otwierają się coraz ciężej. 3, 2, 1. Śpi. Coraz głębiej. 3, 2, 1. Śpi. 2 razy głębiej. 3, 2, 1. Śpi. Coraz głębiej. 3, 2, 1. Śpi. Poczuj to odprężenie ciała i umysłu. Teraz wyprowadzę Cię z tego stanu, a gdy otworzysz oczy, reszta Twojego dnia będzie przebiegała w bardzo pozytywnym humorze i z dobrą energią. Gdy doliczę do 3, otworzysz oczy i każda część Ciebie będzie z powrotem w tu i teraz. Będziesz rzeźki, rzeźka i gotowa do dnia. Zaczynamy. 1. Skoncentruj się na swoim ciele i na pomieszczeniu, w którym się znajdujesz. 2. Weź głęboki, orzeźwiający oddech, który pomoże Ci się wybudzić.
3, oczy otwarte i pełne rozbudzenie. Teraz, po tym wspaniałym i pięknym relaksie, możesz iść przez resztę dnia z dobrym humorem, oczekując tylko najlepszego. Jestem ciekawa, jak się podobało. Proszę, napisz komentarz, Twoje pierwsze odczucia, czy udało Ci się wykreować ten stan, jak głęboko. Jeżeli potrzebujesz więcej praktyki, zapraszam do całej prowadzonej autohipnozy ze mną. To pomoże Ci wykreować głębszy stan. Jednak to jest bardzo dobry początek i powinno zrelaksować Cię na tyle, byś zrozumiał, zrozumiała, na czym polega fenomen relaksacji i tworzenia transu, by otrzymać stan hipnozy. Jeżeli wszystko przebiegło tak, jak powinno, za każdym razem, gdy liczyłam do 1, Twoje oczy powinny otwierać się coraz ciężej. I za każdym razem, gdy mówiłam śpi, to one wręcz chciały powrócić do tego stanu transu i relaksu. Możesz wykorzystywać tą technikę teraz na własną rękę. Jeżeli masz trudności z medytacją, jeżeli ciężko Ci wchodzić w trans i go utrzymać na głębokim poziomie, zacznij sobie od tej relaksacji ciała. Wyobraź sobie, że fala relaksu przepływa od Twojej głowy aż po palce u stóp. Możesz to zrobić w drugą stronę, od palców u stóp fala idzie w górę. A później sugeruj sobie, bo na tym polega autohipnoza, na sugerowaniu sobie tego, co chcesz osiągnąć. Sugeruj sobie, że za każdym razem, gdy doliczysz do 1, a później zamkniesz znów oczy, wejdziesz w stan hipnozy 2 razy głębiej i ciągle głębiej. Czyli afirmuj sobie to cały czas, tak? Licz sobie 3, 2, 1, głębiej. 3, 2, 1, śpi. Mów sobie to w myślach, tak? I to będzie miało taki sam efekt. Sama ta intencja i zrozumienie tej techniki przez Ciebie jest wystarczająca. To na tyle. Życzę Ci miłego dnia. Napisz w komentarzu, jak Ci się to podobało, jakie są Twoje doświadczenia z medytacją i z autohipnozą. Czy słyszałeś, słyszałaś już wcześniej o tej technice i co myślisz o moim filmie? Dziękuję bardzo za poświęcony czas. Naciśnij lajka i subskrybuj mój kanał, jeżeli chcesz być na bieżąco z moimi filmami. Pozdrawiam serdecznie i do następnego.